Wiedźma? Co robisz?
Rosół?
A, bo Przemek mi opowiadał, że podobno płacisz grube pieniądze za to, że się wrzuca różne rzeczy do twojej zupy.
Tak, to prawda.
Mogę wrzucić ten miecz?
Co? Postradałeś zmysły? Miecz do rosołu? Kto to będzie jadł?
Dobra, przepraszam. To co mogę wrzucić do twojej zupy?
Masz może buty?
No mam. Elo, elo! I w tym pozytywnym akcentem zaczynamy kolejny odcinek z waszej ulubionej gry przeglądarkowej Shakes and Fidget. Tak, gałganki, link oczywiście do Shakes and Fidget znajduje się w opisie. Dajcie znać, jak wam się podobała scenka. Właśnie to będę dla was postaram się dla was specjalnie robić, czy jakieś takie śmieszne, urozmaicone scenki, żeby ta seria, pomimo tego, że nie cieszy się taką popularnością, sprawiała wam przyjemność, bo śmieszne scenki zawsze są śmieszne. Zaczynamy kolejną przygodę, kolejny dzień w Shakes and Fidget i zacznę od tego, że się pochwalę. 312 level i dzisiaj na pewno zdobędziemy sobie jeszcze większy level. Swoją drogą jest tu kotek, Kitku, przybliżenie na Kitku. Zobaczcie, jest Kitku, co nie elegancko nam tutaj towarzyszy. Kitku też się cieszy, że jesteście tutaj z nami, co nie, i że oglądacie ten odcineczek i że będziecie oglądać kolejne odcineczki i będziecie się cieszyć, bo będą śmieszne scenki. A teraz co takiego się wydarzyło? Zacznijmy może od naszej gildii, tu oczywiście pójdziemy w obronę, przekroczymy sobie portal, który jest już na całkiem ładnym poziomie, akt czwarty, 2 na 10 zrobione. Pupila gildijnego zróbmy, mamy już zrobioną trzygłową hydrę i nie wiem, jak to jest, ale walki z hydrą sprawiają, że staje się ona silniejsza, ale za każdą głowę, która łypie na ciebie złowrogo, dostajesz bonus do PD w wysokości 25 do codziennej misji specjalnej. Więc generalnie ta hydra, no szału nie ma, bo to daje tylko bonus do misji specjalnej, z tego co rozumiem, więc generalnie hydra to jest takie pierdu, pierdu, no ale jak to się mówi, zawsze coś. Oczywiście gildia tutaj rozwija nam się w najlepsze. Neutral tutaj ma chyba razem z Sanem, mają chyba najwyższy level, czyli 350. Mandzio widzimy razem z Naruciakiem ten sam. No i, a ja troszkę niżej, bo troszeczkę na spokojniej gram, aczkolwiek nadal całkiem wysoko. Wynik jest nie najgorszy. I też i prawie już wszyscy z gildii mają tą bazę rycerską z wytwierdzy, czyli <clears throat> Salą rycerską zrobioną, tutaj zaraz wrócimy, na 15 poziom, dzięki temu tych czarnych klejnotów też będzie coraz więcej, bo jak wiadomo, czarne klejnoty wypadają, jak ktoś z członków gildii ma twierdzę na poziomie 15, jest to dosyć istotne. No nic, dobra, gałgany, od czego w ogóle zaczniemy? To tak, zaczniemy może po kolei, lećmy. Możemy pójść sobie do doktora Abuwu i z nim sobie zagrać w koło, ale to myślę, że nie ma sensu. Gildię wam pokazałem. To teraz chodźmy do tytułowych twierdzy. Dzisiaj się nam wybudowała kolejna rzecz i teraz możemy teoretycznie, znaczy w sumie nie możemy rozwijać twierdzy na kolejny poziom, aczkolwiek mi się wydaje, że nadal póki co i tak tego nie będziemy robić. Rozwinę sobie jeszcze kwaterę robotników i osiągnę w kwaterze robotników maksymalny poziom, żeby po prostu zmaksymalizować następne jakby projekty budynkowe. To znaczy, że cokolwiek będziemy następnym razem budować, kwatera robotników jest już na 15 levelu, więc będzie i tak to o te 75% szybciej się budowało, niż gdyby tej kwatery robotników nie było. <clears throat> Więc mi się wydaje, że to warto w miarę szybko to zbudować, żeby po prostu mieć to już z głowy. No ale cóż, niestety kolejne 10 dni musimy poczekać. Jak wygląda sprawa z podziemiami? Tak się składa, że akurat w podziemiach też się ostatnio coś wybudowało. Jaka muzyka była przez chwilę. No i co teraz możemy zbudować? To tak, widzimy, że serce ciemności wybudowało się na poziom 14. Możemy na Eksmarszu wybudować na wyższy poziom, ale nie ma sensu. Lepiej teraz zainwestować w ekstraktor dusz, ponieważ od poziomu ekstraktora dusz zależy, ile będziemy dostawać dusz, na przykład w takich eventach jak Dzieje Lasu, nie pamiętam jak się nazywał ten event. Tak czy siak, ekstraktor dusz, od poziomu ekstraktora dusz zależy właśnie Sekrety Lasu, o, tak się nazywał. Ile będziemy dostawać dusz w evencie Sekrety Lasu, więc update'ujemy sobie ekstraktor dusz, a potem będziemy ulepszać sobie trenera gladiatorów, gdyż jest on dosyć istotny, gdyż od niego zależy, jaka jest premia do krytycznego ciosu, a już mamy tą premię na poziomie plus 65%, więc taką całkiem po porządności. No, pozostałe rzeczy też teoretycznie tu powinienem pomału rozwijać, bo pozostałe rzeczy tak leżą trochę i kwiczą. I w sumie mogłem to zrobić, na przykład chociaż to troszeczkę sobie powiększyć, ale nie zrobiłem tego. Swoją drogą wypełnijmy to tutaj. Maksymalna pojemność 16, a dobra, dajmy tutaj uzupełnienie. Zawsze to się przyda, gdybyśmy kiedyś zapomnieli o awanturniczości. I oczywiście szukajmy klejnotów w zwykłej twierdzy. Dobra, tą sprawę wydaje mi się, że mam zamkniętą. Idziemy do lochów, to może za chwilę. Jak wygląda sytuacja z pupilami? Jak widać, już tutaj pupile są całkiem mocno rozwinięte. Już tutaj Paladona cisnę, niedługo Paladonem będziemy lecieć dalej i niedługo Paladonem będziemy walczyć o tytuł najlepszego pupila. Czyli będziemy musieli Paladonem chcieli pokonać tutaj tego jednoroga. Czy już jesteśmy go w stanie pokonać na tym levelu? Oj, byczki, chyba jeszcze chociaż powiem wam, że wydaje się, że jest już do pokonania, co nie? Takie dziwne wrażenie sprawia, że już jestem w stanie go pokonać.
Jeszcze może troszeczkę za wcześnie, ale już takie wrażenie sprawia, że teoretycznie Paladonem moglibyśmy mu skopać dupsko. Tutaj już mamy Tyranożarła, tutaj już mamy Jaduna. Ich będziemy po prostu rozwijać. Tutaj natomiast rozwijamy Pirodliszkę, którą będziemy pokonywać Rozpira, aczkolwiek ona musi być chyba wymaksowana, tak mi się wydaje, bo no wydaje mi się, że jak nie będzie wymaksowana, to nie da sobie rady. Już widzimy, że tutaj z tym poziomem Jęzogniksem ma problemy. Natomiast tu rozwijamy szlałwąża, dosyć późno zrobiłem szlałwąża, bo generalnie tą wodę dosyć późno zacząłem rozwijać, bo tak akurat wyszło. Troszeczkę nie mogłem długo na Koniksa trafić. Potem miałem taki problem, że w sumie rozwijałem tego Koniksa, bo przez chwilę nie miałem troszkę grzybków i rozwijałem go, żeby po prostu on sobie chociaż trochę się porozwijał, więc Koniksa nie powinienem go rozwijać do setnego poziomu, ale ostatecznie jakoś tak wyszło, że go rozwinąłem do setnego poziomu. No trudno, więc ta woda u nas już chyba do końca życia będzie słaba, ale przynajmniej pozostałe żywioły trzymają <clears throat> jakikolwiek poziom. Dobra, to co, pokonamy teraz sobie mrok. Mrok pokonamy światłem. A co tam? No, ledwo, ledwo ten mrok światłem. I teraz mrok spróbujemy pokonać mrokiem. I udało się. Teraz mrok spróbujemy pokonać ziemią. Powinno się udać. Wise. I teraz mrok spróbujemy ogniem. Ostatnia próba. No i ogniem się nie udało. Może gdybyśmy polepszyli tutaj pirodliszkę, o czym nie pomyślałem, to może byśmy wygrali, ale żem tego nie zrobił. No nic, czasami też tak bywa. W gabinecie magii mamy tylko jakiś kryształ, który możemy gdzieś zamontować. 422 obstawiam, że niestety będzie bezużyteczny, bo wszystkie moje ulepszenia, jeśli chodzi o wytrzymałość, są powyżej tego progu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście, że tak. I to tak samo 422. To boję się, że też mój mag będzie miał już wyższe. O nie, jednak jest jedną rzecz, gdzie można ten klejnot włożyć. No i oczywiście też trzeba pamiętać o tym, żeby ulepszać siebie, przynajmniej tam w miarę możliwości. No i teraz myślę, że kiedy już to zrobiliśmy, będziemy mogli pomału dążyć do tego, żeby troszkę jeszcze powalczyć na arenie. Nie na arenie, tylko w lochach. Jeszcze chodźmy, aczkolwiek chodźmy najpierw na arenę. Pokażę wam, jak sprawa wygląda z moim kupcem. W sensie tutaj z tym, jak to się nazywa, te drugie. Klik tutaj przejdziemy na arenę, a zarządcą areny. Jak idzie w sytuacja w zarządcy areny. Generalnie mam już dużo tych run. Cały czas oczywiście tutaj te runy rozwijamy. Tutaj troszkę inną taktykę przyjąłem niż kiedyś, jak grałem sobie w Shakes and Fidget. To znaczy stwierdziłem, że generalnie najważniejszą rzeczą w tutaj zarządcy areny jest tutaj toaleta. Dlatego, że toaleta generalnie, jak tak sobie policzymy, daje najwięcej. Więc toaletę warto, mimo że późno ją zdobywasz, bo na początku musisz kilka razy przejść przez te pierwsze progi i restarty, tak na końcu ostatecznie ulepszona toaleta, maksymalnie ulepszona pod względem zdawalności złota, jak i szybkości, powoduje, że jest najbardziej korzystna, bo zobaczcie, 47 minut teoretycznie czeka, żeby to się załadowało, ale daje, jedno takie załadowanie daje aż 13,19 nonilionów. Kiedy coś jeden poziom niżej, czyli 7 minut, daje raptem 2,5 nonilionów. Jeszcze niżej, 18,52, czyli raptem połowę mniej czasu, daje już tylko 317 oktylionów. I lecąc tak dalej, tutaj 203 oktyliony, tutaj to jest w ogóle już żenada, 36 oktylionów, co to jest w ogóle? Tutaj patrzcie, 12 oktylionów. No generalnie żenada straszna. I wracając do naszego najsłabszego punktu, który co 19 sekund się odradza, ale daje śmieszną ilość tutaj tych septylionów w tym przypadku. Więc generalnie tutaj powiedzmy tą toaletę opłaca się eksploidować najbardziej. Dobra, do karczmy. O, zrobiliśmy zadanie, mamy tutaj w tym bonus od hydry. Sami widzicie, że to dużo nam w ogólnym rozrachunku nie daje. Wrzućmy sobie tutaj klejnot. Czemu nie? I teraz co możemy zrobić? Teraz możemy zrobić coś takiego, że oczywiście pójdziemy sobie na arenę. Tak, czas powalczyć i zaczynamy od portalu do piekieł. Już mamy akt trzeci poziomu siódmego i myk, skopanko dupki. Dobra, i co teraz robimy, gałgany? To co, zaczynamy chyba od wieży, spróbujmy zrobić. Ja tutaj troszeczkę nie grałem faktycznie w lochach, więc być może będzie w końcu jakiś progres. Ale może być taka sytuacja, że progresu również nie będzie. No i już widzimy, że pomimo tego, że długo nie walczyłem wieży, pokonanie kolejnego poziomu... O, jednak się udało. No dobra. I co tu mamy? Do siły, czyli dla naszego wojownika i jest dużo, no, może nie dużo, ale chyba wystarczająco lepsze jest, żebyśmy to ulepszyli sobie, więc bierzemy to i ulepszamy. Swoją drogą, czy mamy jakieś... Nie, nie mamy. Dobra, bo jeszcze myślałem o tym, żeby swoją postać tu jakoś poulepszać, ale... Ale nie mamy już tych ani metalu, znaczy metal akurat mamy, ale tajemniczych odłamków nie mamy. I jak już o ulepszeniach mowa, to też o tym wspomnę, że moja postać jest całkiem porządnie już poulepszana. Zobaczcie na to. Razy 7 ulepszenia. 7, 7, 7, 6, 8, 8, 8 i 8. Czyli sami widzicie, że praktycznie każde ulepszenie już jest na co najmniej siódmym poziomie, nie licząc oczywiście mojej broni, którą walczę. Wynika to z temu, że ta broń była stosunkowo niedawno zupgrade'owana, wymieniana. No i po prostu stać mnie było tylko na 6 ulepszeń szóstego poziomu. Tak czy siak, no moja postać jest całkiem porządnie poulepszana. Dobra, wracamy do lochów. Może uda się dzisiaj wieżę zrobić, jak myślicie? Uda się wieżę zrobić?
Na moc posępnego czerepu każę wam się poddać! Trzy duchy. O nie, nie ma świąt, a i tak są trzy duchy i myk z półobrotu! Prosto w ich głowę. I w ten sposób nową rzecz uzyskujemy. Są to rękawice, które też są minimalnie lepsze w sumie. Dobra, weźmy. No już dzisiaj mam dobry dzień, to sobie weźmy i ulepszmy. I wracamy sobie do lochów, oczywiście, bo walka trwa. Tym razem mamy Zaspana Królewna, najgorszy przeciwnik. Ciężko pokonać zaspaną królewnę, bo śpi, kiedy z nią walczysz. Trochę musisz wejść w jej umysł niczym w incepcji. Tylko wewnątrz jego snu możesz ją pokonać, a to może być niewyobrażalnie trudne. Widzimy, że przeciwnik godny, silny, a przede wszystkim bezwzględny. No i niestety walka jest zacięta i chyba nie... O proszę, chociaż teraz prawie ją pokonaliśmy. Ja cię kręcę, no to jest niemożliwe do pokonania. No niestety. Dobra, wieżę sobie może na razie odpuśćmy, bo jest faktycznie silna. 13. piętro. Czy damy radę pokonać potężne 13. piętro? Mi się wydaje, że tak, bo tutaj już długo nie walczyliśmy i czy tyrankę Tessie uda się pokonać? I skupionko, i lecimy z półobrotu. Muszę jakiś cios zrobić, żeby pokonać potężną tyranką Tessie. Jest to do wykonania, ale widzimy, że no udało się. Jest to do pokonania i jest też sukces. I mamy chyba teoretycznie coś lepszego, chociaż tylko teoretycznie, dlatego że zobaczcie na zakres obrażeń. Moja broń ma obrażenia z zakresu obrażeń 1000 aż do 1114. Natomiast tutaj maksymalny zakres obrażeń to jest 944. Więc teoretycznie wydaje mi się, że moja broń nadal jest lepsza, gdyż ma po prostu dalszy zakres obrażeń. Możemy teoretycznie, jak dobrze się trafi, walnąć obrażenia wyższego poziomu, więc walczymy dalej. Piekielny Peter o mały włos. Skradasz się wzdłuż korytarza, starając się nie zwracać na siebie uwagi. Powolutku otwierasz drzwi do biura, wtem rusza na ciebie choleryczny tester zagłady, wydzierając się w dwa megafony, czyli mamy trudnego przeciwnika. Dwa megafony, jest potężny, to prawda, i jest cholernie silny. Widzimy, że go pokonanie na tym poziomie nie zadziała. Esteros, czy uda się królowa matkę pokonać? No zobaczmy. Długo nie walczyliśmy, udało się, królowa matka pokonana. Mamy nowy item, który nadal nie spełnia naszych wymagań, a szkoda, bo przydałby nam się jakiś nowy, fajny łuk. Pudel miniatura. To ci dopiero blizna. Takie świństwo na gębie. O, a propos kot kitku, jest znowu. Rozprosz najbardziej skupionego przeciwnika. Należy się dyskwalifikacja za sam wygląd, czyli generalnie pudel miniatura jest mega brzydki, nawiązanie do ogara z gry o tron, ale proszę, pokonany, kolejny poziom zdobyty. Ładne rękawicy, uuu, i takie wiecie, wam powiem, że nice, dużo lepsze. Niestety ulepszenie będziemy musieli stracić.
Ulepszenie, czy możemy dać to naszemu temu? Nie możemy naszemu temu dać? Nie, no bez sensu. Dobra, to po prostu wyjmijmy sobie ten klejnot, odzyskaj klejnot, tak. I wsadźmy tutaj, zobaczmy, czy będziemy mogli to ulepszyć na ten siódmy poziom. Możemy z marszu ulepszyć, się okazuje w ogóle. Na ten sam poziom, na którym rękawice były, więc w sumie wygranko. A są odrobinkę lepsze. I lecimy dalej. Lecimy dalej, ponieważ Esteros jest zagrożone. I teraz mamy kolejnego przeciwnika, Gurołas. Właściwie jest ci żal tego giganta. Nie znajdzie koszuli nawet w sklepie dla puszystych. Ból prosto w serce. Dobra, zaczynamy walkę. O, co ja zrobiłem? Zaczynamy walkę. Walka się zaczyna i widzimy, że Gurołas już jest mocnym przeciwnikiem. Wydaje się, że aktualnie będzie to próg nie do przeskoczenia. Idziemy dalej. Nordyccy bogowie. Potężna Hel. Czy jesteśmy w stanie pokonać potężną Hel? Wydaje się, że tak. Że rzuca potężnymi zaklęciami, ale my jesteśmy w stanie ją pokonać za pomocą naszej niewyobrażalnej mocy piorunów czy czegoś tam. Ale nie. Ale nie. Nie jesteśmy w stanie jej pokonać. Chyba niestety. Hel umiera od naszego gniewu! Jest wszechpotężna. <clears throat> Z nordyckimi bogami to jest w ogóle tak, że niektórzy bogowie... O, tutaj mam coś takiego. Zarezerwowano ci miejsce w podziemnym świecie. Zadaje obrażenie ogniem, odporny na ogień. Więc generalnie walcząc z nordyckimi bogami powinniśmy się troszeczkę wzorować na to, jaką mają konkretną odporność. Bo przykładowo mamy tutaj jakąś tam obrażenie od ognia, a propos. Mamy tutaj sobie jakąś tam broń. I widzimy taką, niestety w tym przypadku nieszczęśliwą sytuację, że dana bohaterka ma odporność na ogień. No i teraz jest problem, bo jeśli mając to obrażenie od ognia, no to automatycznie ta broń jest na nią dosyć słaba. I powinniśmy mieć coś, na przykład obrażenia od błyskawic. I wtedy faktycznie dałoby radę ją załatwić. No ale tutaj nie musiałbym klejnot też podmienić, a to jest mija się z celem troszeczkę. Ale spróbujmy tak na ślepo z nią wygrać, podmieniając tylko i wyłącznie jedną broń. Czy to rzeczywiście coś zmieni? Oj, byczku, myślę, że nie tym razem, nie tym razem. Musiałbym klejnoty jeszcze poprzestawiać. Albo użyć u kowala zamiany run. Swoją drogą runy powinienem niektóre dostosować, bo dużo run, które posiadam, no troszkę tak powiem wam szczerze, że troszkę tak na jolo były dobierane te runy, niektóre. I powinienem sobie troszkę te runy poukładać, żeby były jak najbardziej pod moją postać, jak najbardziej mnie ulepszały, co nie?
To i na przykład mieć dwa rodzaje run. Takie runy waleczne, jak i runy takie do zadań typowo, co nie? Czyli na przykład idziemy na misję, to w sensie ekwipunek pod zadania. Idziemy na misję na przykład, wiecie, o co chodzi? Bo to jest coś takiego, że na przykład, zaraz to znajdę. Punkty życia, nie? I zaraz to znajdę, chyba. Premia do złota, o na przykład. Czyli idziemy na zadania, zakładamy premię do złota i robimy zadania, co nie? I powinniśmy mieć taki ekwipunek na wymianę. Wtedy byłoby najkorzystniej. Dobra. Nordyckich bogojów nie ruszymy, zobaczmy jak tam w szkole magii. No i proszę, szkoła magii natomiast została naruszona, została też pokonany przeciwnik, dostaliśmy jakieś gówno, niestety. Dobra, lecimy kolejny O nie, tylko nie Hurdurgrid, tylko nie on! Kocha zwierzątka nieco inaczej, ale nigdy nie wyhodowałby żadnego potwora! Gin, Hurdurgridzie! I zaczęła się walka z potężnym Hurgridem, na czele której stoi jego wierny towarzysz Puszek. Ale niestety przeciwnik już chyba nie do zgładzenia. Przynajmniej nie na ten moment. Dobra, góra Olimp. Cerber. Niechaj będzie walka z Cerberkiem, ale też widzimy, że jest dosyć silny, więc chyba go nie ruszymy, niestety. Lecimy dalej. Hemoridor. Hemoridor też może być Smolder, może być nie do pokonania. Przynajmniej jeszcze nie teraz. Dobra, i teraz strefa mroku. Tutaj ogólnie odblokowaliśmy stosunkowo niedawno Cyrk Grozy odblokowałem. Zrobiłem już 5 na 10 zadań, bo tak wyszło. Ale myślę, że ten Cyrk Grozy na tyle jest, powiedzmy, słabym przeciwnikiem, że wydaje mi się, że możemy nawet tutaj stukniętego żonglera pokonać. Bo to jest generalnie chyba najsłabszy loch, który aktualnie jest do pokonania. I proszę, widzicie? I pięknie. I nawet dostaliśmy jakieś buty dla zwiadowcy. To sobie oczywiście patrzymy, co to za buty. I są naprawdę są zajebiste te buty. Zobaczcie na to. To jest mega, mega duży boost. Trzeba tylko miejsce na klejnot zrobić, wymienić i wymienić klejnot. I naprawdę duże, to są naprawdę zajebiste buty. Lecimy dalej. Następny przeciwnik. Syjamskie bliźnięta. Ci dwaj goście przeżyli niezwykle trudny poród. Od tamtej pory muszą się bez przerwy znosić. Nie jest im łatwo. Na szczęście dla obu. Nauczyli się wyładowywać frustrację na innych. Czyli syjamskie bliźnięta. I to bardzo groźne syjamskie bliźnięta. Ale nie dla Bladeusza. Myk z pół obrotu. Pokonany. I kolejne coś fajnego. Premia do złota. Za dużo, co duża premia do złota. Duża premia do złota. Na misję byłoby takie... A tak swoją drogą niech ktoś mi napisze w komentarzu, czy to się stakuje, bo tak jestem pewien, czy jak mamy na przykład tutaj +1 do punktów życia i tu mamy +2, to to się stakuje, rozumiem, co nie?
Nie, ale ogólnie to takie, no to trochę badziewie. Ale lecimy dalej, cyrk grozy nie może czekać. Żartowniś Bronek, tego klauna boją się dzieci, jak również dorośli. Zwierzęta, rośliny, diabeł i śmierć. Oklaski dla żartownisia Bronka! Jego niewybredne gagi trafiają do serca, a bolesne pointy poniżej pasa. Oj, żartowniś Bronek będzie silnym przeciwnikiem, ale walimy go na pyrę. Dawaj, walcz, moja drużyna, walcz! Bo to drużynowo walczymy, przypominam. I pokonany. Wydawało się walka, że będzie nie do wygrania, ale i wygraliśmy. I mamy znowu zajebistą rzecz, tym razem zajebistą rzecz dla maga. Ua, byku, byku. Bierzemy, bierzemy to, odzyskaj, odzyskaj klejnot. Oczywiście, że odzyskaj klejnot. I proszę, byczku, mamy coś zajebistego, lecimy dalej. Lecimy naprawdę, lecimy dalej. O, źle. I teraz mamy człowiek guma. W strefie trzeba być elastycznym, ten tutaj wziął sobie tę sentencję zbytnio, w życiu trzeba być elastycznym, zbytnio do serca. Nawet gdy stoi przed tobą, musisz uważać, żeby nie ugryzł cię w plecy. No niestety, człowiek guma, musimy go pokonać, tego typiarza. Widać, że jest słaby, już kilka razy go prawie zbiliśmy i udało się. Odblokowany też nowy artefakt, wspaniały pasek dla maga, który jest oczywiście, w tym przypadku jest dużo słabszy. Ale tu widzę ulepszona jakość przedmiotu, a tu widzę, że odporność na ogień plus 16 w ogóle. Wow, byczku, duża odporność na ogień. Dobra, ale cyrk grozy, lecimy dalej. Tym razem Madame Mystique. Kryształowa kula nigdy nie kłamie. Dla tej garbatej damy to pewne. Przepowiada ci lawiny cierpień zakończonych bolesną śmiercią. Nie może umknąć losowi, ale może spróbować spuścić polanie. Myk, walka, giń, Madame Mystique. Giń od mocy mej drużyny. I strój pokonana. I kolejny fajny pasek. Znowu dla maga. Już dwa razy dla maga wypadł pasek. Już trzy razy dla maga wypadł pasek, bo wypadł to jest za pierwszym razem. I jednak ten za pierwszym razem cały czas lepszy. I ostatni poziom. Morderczy klaun Adolfik. Uała, byczku. Cóż za wesoły ancymon. Choć faktycznie ma coś diabolicznego w uśmiechu. A baloniki, które dzierży, miały związek z dziesiątkami niewyjaśnionych morderstw. Na tobie również chciałby sprawdzić, czy da się kogoś zabić w bardzo bolesny, a mimo to zabawny sposób. Walcz, byczku, walcz! Tu, emocjonująca walka z finałowym klaunem. Tylko on dzieli nas od pokonania całego cyrku grozy w strefie mroku. Giń! Umrzyj, klaunie! Jest potężny, moja drużyna nie daje już rady, ale walczy. Walczy dzielnie, no giń w końcu!
Czyżby to był klaun, którego nie uda nam się pokonać w dzisiejszym żywocie? Widzimy, że kurde zawsze brakuje i to brakuje za dużo. Za dużo brakuje. Klaunie, giń w końcu od mej mocy! Aaaa! Nie pokonamy go. Kurde, tak blisko, tak daleko. Za silny jest. Dobra. Niestety będziemy musieli sobie tym razem odpuścić. Dobra, karuzela z idolami. To jest chyba poziom i tak za wysoki jeszcze. Nordyccy bogowie. Za wysokie. Góra Olimp. Za wysoki próg. Jedynie co to tornado możemy robić, bo tornado akurat jest takie, że tu byśmy na chillku zrobili kilka dobrych poziomów, ale to już myślę, że to już sobie ja sam zrobię poza odcinkami. Tak wyglądał właśnie ten odcinek z Shakes and Fidget, tak wyglądał mój rozwój. Myślę, że tutaj nie ma co więcej mówić. Tak się właśnie elegancko rozwijamy i lecimy do przodu. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, link do gierki znajduje się w opisie, a ja się z wami żegnam. Elo, bang!